Moi drodzy, to jest dla mnie bardzo ważny moment. Napisałem książkę, która zamyka czterdzieści lat mojego życia. Dzisiaj mam trzydzieści dziewięć i pół, zaraz magiczna czterdziestka. Tę książkę zacząłem pisać w dwa tysiące piętnastym roku, w najtrudniejszym momencie mojego życia, kiedy mój dziewięcioletni syn Max, mój największy przyjaciel, najlepszy człowiek, jakiego znałem w życiu, zginął w wypadku samochodowym. Wtedy terapeuta powiedział, że muszę pisać, że non-stop muszę pisać, wstawać rano i pisać. Może dzięki temu tylko miałem jedną próbę samobójczą, zresztą nieudaną, bo moja dziewczyna akurat wróciła do domu, kiedy wcale nie miała wrócić, a potem dalej pisałem. I teraz najciekawsze w tej książce jest to, że autor nie przeczytał książki. To znaczy, ja nie jestem w stanie przeczytać tego, co wtedy napisałem, bo bym się rozpadł na kawałki na dobre roki, by mnie nie było. Dlatego zacząłem początek, potem wysłałem plik, który zapisałem w dwa tysiące piętnastym roku i do niego nie zaglądałem. I potem historia toczy się dalej. Wyjątkowa pozycja na rynku wydawniczym, jestem, jestem przekonany. I dla mnie jedno z największych wydarzeń mojego życia. Gorąco polecam. Postać niejednoznacznie pozytywna, czyli ja.